K-91 wersja druga, czołg średni nacji radzieckiej, czołg premium oczywiście i poziomu 8. Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul, pewnie wielu z Was czeka na moją opinię na temat tego czołgu. Szczerze powiem, nie mam do końca jeszcze wyrobionej takiej opinii, ale po kilku bitwach rozegranych, powiem, na samym początku pojazd nie był aż tak mocno przekonujący, ale grając dalej tym pojazdem, szczerze powiem, zaczynałem zmieniać na jego temat zdanie. A dlaczego tak się stało? Zaraz wam powiem. Pokażę wam dwie bitwy. Pierwsza bitwa z pojazdami 10 poziomu, żeby nie było łatwo, a druga na topce. Co takiego w tym pojeździe mi się na początku nie podobało? To, że pojazd niby, kurczę, sylwetka jest mała, ale świecił się jak szalony. Owszem, może wyposażenie nie było zbyt odpowiednie na tym pojeździe, dlatego że postanowiłem zamontować sobie siateczkę, stabilizator pionowy i dosyłacz, ale po zdemontowaniu siatki i zmianie na optykę pojazd odmienił się i to naprawdę odmienił się na dużo, dużo lepszą maszynę. Najpierw przybliżmy jego parametry. Co tutaj mamy? Jest to tier oczywiście 8 nacji radzieckiej. Taki, można powiedzieć, brat pojazdu na 10 poziomie K-91, ale słuchajcie, tamten pojazd na 10 poziomie posiada wieżę osadzoną z tyłu kadłuba. Tutaj ta wieża jest przesunięta na środku i najgorsze jest w tym pojeździe to, że mamy kiepskie opuszczanie działa, tylko minus 5 stopni. Owszem, możemy się do tego przyzwyczaić, nie każdemu to będzie odpowiadało. Na pewno plusem dużym jest tego pojazdu mobilność. Mamy 55 km na godzinę i ilość koni na tonę spokojnie wystarcza. Ja jeszcze nawet próbowałem, zamontowałem tą kontrolę trakcji, gdzie mamy zwiększoną mobilność. Jeździłem nawet ponad 60 km na godzinę. Jeszcze lepiej ta mobilność się sprawdza na tym czołgu, ale spokojnie to, co mamy na podstawie, spokojnie wystarcza. Na pewno dużym plusem jest również kamo. Jeżeli zamontujemy optykę, zasięg spota tego pojazdu zdecydowanie się zwiększy, co przez to oczywiście przełoży się na nasz współczynnik kamuflażu. Gdzieś tam stając sobie w krzaczku, jesteśmy w stanie o wiele szybciej wykryć naszego przeciwnika niż on nas, dlatego że ta sylwetka tego pojazdu jest naprawdę dość niska i nie jest to jakaś duża bryła. Jedyne co jest, no, pojazd taki, można powiedzieć, taki szeroki. Druga rzecz, która mi się podoba, działo. Niby Ta prędkość tych pocisków nie jest jakaś fenomenalna, tylko 1000 chyba 100 metrów na sekundę, ale powiem wam szczerze, że naprawdę działo świetnie się sprawdza. I oczywiście bardzo ważna, istotna rzecz w tym czołgu jest penetracja. Tutaj mamy na podstawie 212. Jako czołg premium zdecydowanie to poprawia jego zarabianie. Jeżeli brakowałoby nam penetracji, zawsze możemy skorzystać z pocisków premium. Tutaj jest kosmiczna penetracja, bo aż 290, jak na czołg średni 8 poziomu, to jest naprawdę kosmiczna penetracja. Ten pojazd może się równać z niektórymi dziewiątkami, tak więc naprawdę jest bardzo dobrze. Na co jeszcze należy zwrócić uwagę? Słuchajcie, uszkodzenia mamy tylko 250, przeładunek, i to jest właśnie jego chyba słabszą stroną, dlatego że pojazdy na tym poziomie z takimi uszkodzeniami mają co niektóre o wiele krótszy przeładunek. I tutaj <laughs> no, niestety musimy trzymać ten dystans, tak abyśmy coś tam nastrzelali, dlatego że no, ten przeładunek no, nie pozwala nam na taką szaloną rozgrywkę, jakbyśmy chcieli. Owszem, również możemy się posiłkować pancerzem. Pancerz wieży jest naprawdę bardzo dobry. Tutaj z przodu mamy 220 na wieży. Bardzo często ten pojazd potrafi odbić i nawet na dziesiątkach grałem i powiem wam szczerze, że naprawdę zaskakiwał mnie ten czołg, gdzie niektóre pojazdy 10 poziomu od niego się odbijały. Ta sylwetka jest taka niska i no powiem wam szczerze, że naprawdę tutaj ten pancerz fajnie się sprawdza. Nie można narzekać. Owszem, nie jest to nasz rodzimy rodzynek, czyli lis, gdzie na lisie no, ten pancerz jest dużo, dużo lepszy, tak mi się przynajmniej wydaje, ale tutaj rozgrywka tym czołgiem będzie zupełnie, zupełnie inna. Lisem możemy sobie pozwolić na więcej, mamy większe uszkodzenia na strzał, tutaj raczej musimy grać na dystans. No akurat w tej bitwie tak się nie stało, jechałem do przodu. Chciałem wam pokazać mniej więcej mobilność tego czołgu, gdzie naprawdę nie można narzekać. Ale pytanie powstaje, czy ogólnie jest sens nabywania takiej premki i tutaj cena chyba około 9000 w tej najniższej cenie będzie. Moim zdaniem nie ma sensu, dlatego że nie jest on w topce czołgów, które bym tak można powiedzieć polecił. Nie jest to łatwa maszyna, pierwsza rzecz. Druga sprawa, nie ma sensu wydawać na czołg premium tyle kasy, gdzie Wargaming nam rozdaje te premki na lewo, na prawo i niektóre naprawdę są bardzo dobre czołgi premium. Na pewno ta maszyna bardziej by się obroniła, gdyby Wargaming postanowił dać jemu większe uszkodzenia na strzał, nie 250, a na przykład 300 przy takim przeładunku. I również musimy podkreślić to, że to nie jest łatwa maszyna. Mamy tylko minus 5 stopni opuszczania działa. Nie każdemu to będzie odpowiadało. Musi być naprawdę doświadczony gracz, żeby z niego cokolwiek wykrzesać. A szczerze powiem, w dzisiejszych potyczkach na pancerz nie możemy w sumie liczyć. Na pewno mobilność jest na dobrym poziomie, jak i również działo jest na dobrym poziomie, ale żeby to wszystko jakoś tam współgrało, musimy posiadać większe doświadczenie. Ten czołg na pewno nie będzie wybaczał błędów, tak jak na przykład nasz rodzimy Lis.
I no, nie każdy gracz w tym pojeździe się odnajdzie. Nie wiem, dlaczego akurat Wargaming postanowił, w sumie wiem, dlaczego postanowił zrobić z tego pojazdu ósemkę. To tutaj chodzi oczywiście o kasiurę, no bo na wersji PC-owej ten czołg jest jako dziewiątka, niby taka ala dziewiątka premium, ale no doskonale wiemy, że te dziewiątki premium nie mają bonusów do zarabiania i no nie każdy raczej by sięgał po zakup tego pojazdu, a robiąc go ósemką, no to zdecydowanie więcej znajdzie nabywców niż na przykład jakby był dziewiątką. Jakie jest ogólnie moje zdanie na temat tego pojazdu? Szczerze powiem, na początku byłem bardzo, bardzo sceptycznie nastawiony do tego czołgu, ale po każdej rozegranej bitwie zaczynało mi się podobać i szczerze powiem, podoba mi się ten czołg, podoba mi się działo. Owszem, mogłoby być lepiej, ale patrząc na przykład na czas skupiania mamy 2,2, celność 0,35, tak więc nie jest źle. Zawsze to wszystko możemy poprawić sobie perkami na naszej załodze i zdecydowanie te wartości nam się zmienią na lepsze. Tutaj również pancerz odgrywa dość istotną rolę, grając na ósemkach. Ta wieża potrafi sporo odbić, ale porównując go na przykład z takimi maszynami jak Buraska, jak Ragnarok czy T1 LPC, trochę czegoś mu brakuje. Ja jako gracz doświadczony zdecydowanie postaram się wykrzesać z niego naprawdę dobrą bitwę, którą również Wam postaram się zaprezentować, ale no mówię, nie każdy niedoświadczony gracz w tym pojeździe się odnajdzie. Jest dużo, dużo fajniejszych maszyn, gdzie bardziej bym polecał niż na przykład ten pojazd. Ktoś by powiedział, no jesteś cecekiem, dostałeś czołg od Wargamingu, powinieneś go zachwalić. Słuchajcie, to jest oczywiście wybór wasz, wasze pieniądze, chcecie, to kupicie, nie chcecie, to nie kupicie. Ja tylko po prostu wyrażam swoje zdanie. Tak jak powiedziałem, na pewno nie każdy gracz w tym pojeździe się odnajdzie i nie każdy gracz wykrzesze z niego to, co ja jestem w stanie z niego wykrzesać. Tak więc no, słuchajcie, pojazd bym powiedział bardzo, bardzo średni. Nie jest to jakaś topka 3 czy topka nawet 5. Jest dużo, dużo fajniejszych pojazdów i owszem, możemy grać, może nam na początku sprawiać przyjemność, ale czy na dłuższą metę taki pojazd będzie nam sprawiał przyjemność? Nie sądzę. Jednak coś tam zacznie nam przeszkadzać i będziemy sięgali po o wiele bardziej fantanki, tak jak na przykład Buraska czy Ragnarok, gdzie zobaczcie, Ragnarok przeładowuje 25 sekund, około 25 sekund i mamy do dyspozycji 3 pociski po 320, tak więc siła rażenia jest naprawdę ogromna. Tutaj no, ten przeładunek jest 6 sekund z małym ogonkiem i uszkodzenia tylko 250. Łatwo to możemy sobie policzyć i mniej więcej wyjdzie nam, jakie uszkodzenia jesteśmy w stanie zrobić. Brakuje. Tutaj, jeżeli chodzi właśnie o ten DPM, to brakuje.
Tak więc słuchajcie, moje zdanie jest takie, jeżeli ktoś jest kolekcjonerem, owszem, może sobie bez żadnego problemu na taką maszynę pozwolić, ale jeżeli chodzi o zarabiaczkę, jest dużo, dużo fajniejszych maszyn, na przykład już wcześniej wymieniony przeze mnie Ragnarok, który nawet ma aż 75% boosta do zarabiania, tak więc no jest dużo, dużo fajniejszych pojazdów niż właśnie ta maszyna. Ale to również nie oznacza, że on jest słabym pojazdem. Dobra, wróćmy już do samej potyczki. Bitwa na mapie Grzbiet Tiwal. Tutaj sporo się działo. Arty szczególnie próbowałem mnie urżnąć. Jest 7 do 11, tak więc przegrywamy. I zaraz zobaczycie właśnie, jak należy tym pojazdem grać. Zdecydowanie musimy trzymać dystans do naszego przeciwnika. I coś tam postaramy się zrobić w ten sposób. Dobra, 7 do 10. Ja postaram się wyświecić. Jeżeli gramy na optyce, pojazd naprawdę fajnie się sprawdza. Ten zasięg spota jest niezły. Dobra, mamy lighta. Działo naprawdę fajnie się również spisuje. Prędkość tych pocisków to nie jest to, co na K91 na wersji 10, ale te 1100 prędkości jest naprawdę niezła wartość. Ciężko jest przekroczyć te 5000 nawet tym pojazdem, bardzo ciężko bym powiedział. Na razie 1200 uszkodzeń, niewiele, ale jeszcze mamy sporo oponentów, jest 5 do 9, cały czas przegrywamy i tutaj naprawdę moje artylerie, moje drużynie spiszą się nieźle. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Również tutaj ten kolega, który zostanie zaraz ze mną, ten T43, bardzo dobrze zagra. O, nie weszło. Dobra, zostaliśmy, można powiedzieć, 4 na 8. Ja się tutaj dwoje i troje, aby przynajmniej te arty zniszczyć. Na topce czołg naprawdę fajnie się spisuje. Okej. Ale słuchajcie, również Buraskiem tutaj moglibyśmy zrobić niesamowitą, niesamowitą bitwę. Dobra. No i zobaczcie, kolejne odbicie, już mamy prawie 500 odbitego.
Największym chyba zagrożeniem dla nas, no nie wspomnę już o artach, jest UDES, który został jako jedyna niszczarka w grze, gdzie właśnie sobie tam podąża i jest jeszcze chyba Ragnarok. Tak jest, jest Ragnarok. Ty dziadu jeden. Dobra, mamy Ragnaroka. Okej, i nie mamy. No, arty skupiły się totalnie na mnie. Bardzo fajnie to kamo szybko znika. No i 6 sekund, 6,2, tak? Tyle przodowujemy. Przy takich uszkodzeniach ciut mniejszy jakby ten przeładunek był, to jeszcze, jeszcze. Dobra, ja chyba muszę uciekać stąd. <laughs> No kurde, biją niemiłosiernie. Kwadratowe cholerstwa. Ale ten spot naprawdę nieźle się spisuje. No, bijcie go, bijcie go. Jeszcze z tyłu jedzie Tiger, szósteczka. Nie jest to jakieś dla nas duże zagrożenie. Najgorsze co to kwadratowe dziadostwo, dobra. Nie ma go. Łuk, leco, leco, leco. <laughs> Kurde. 3,5 tysiąca mam uszkodzeń, plus do tego prawie 1000 asyst, tak więc spokojnie spłaciliśmy swoje HP. Jeżeli chodzi o punkty wytrzymałości, 1350, takie można powiedzieć standardowe, jak na meda. Komfort na pewno jest bardzo duży w postaci tego, że mamy dobrą penetrację. Penetracja na 8. tierze robi robotę niesamowitą. Nie ma pancerza, który by się przed nami tutaj jakoś mocno stawiał. Dobra, jedzie Absolution. O, proszę. Szóstka. Ten pojazd jest teraz w sklepie premium. Nie, premium? Nie, na Xboxie jest chyba w sklepie tym Microsoftu. Możecie ten pojazd nabyć za nieduże pieniążki, bo tam chyba jest około 7 euro czy 8, coś koło tego, czy nawet mniej, ale dostajecie czołg i plus do tego 30 dni konta premium. Tak więc jeżeli ktoś jeszcze tego pojazdu nie posiada, warto. Dobra, mamy niszczareczkę. Ok, jedziemy na Hannibala. Kurde.
Na szczęście mapa była dość otwarta, taka duża, tak? Mogliśmy sobie na wiele pozwolić, wykorzystać nasz zasięg spotowania, ale no podejrzewam, gdyby to była mniejsza mapa i taki napór, bardzo szybko byśmy odpłynęli. Nie można raczej tego pojazdu porównywać do choćby nawet takiego pojazdu jak Centurion Atomic. Tam jest ten przeładunek bardzo krótki, podobne uszkodzenia, no ale Atomic ma moim zdaniem o wiele lepszy pancerz, nawet kadłuba czy wieży. Tylko że no tutaj kamo o wiele, wiele lepiej się spisze niż na przykład na takim wielkim klocu, jakim jest Atomic. Dobra, tam jest kopytko, ale chyba już do niego nie dojadę. Tak więc podsumowując, mówię, jest dużo, dużo fajniejszych czołgów premium i to jest no raczej taka kolekcjonerka. Można każdym, słuchajcie, pojazdem rozegrać fajne bitwy i również można nieźle pozarabiać, nawet na czołgach tych nie premium, tak? Ale no, czy jest sens wydawać jakiekolwiek pieniądze na taką maszynę i żeby ona tam stała później w garażu i się kurzyła? A kto wie, może Wargaming już niedługo coś takiego nam wprowadzi w jakiejś tam operacji i będziemy mogli go zdobyć. Doskonale wiecie, ile pojazdów fajnych już, bardzo dobrych czołgów nam podarowali w prezencie, tylko musieliśmy po prostu grać i tyle. Tak więc słuchajcie, taka jest moja opinia. Ja mimo to czołgiem jeszcze pogram, postaram się zdecydowanie nagrać jeszcze lepszą bitwę i wtedy zobaczymy, jak to wygląda. Z mojej strony to wszystko, tak na szybko, tak się prezentuje K-91 wersja druga, czołg średni nacji radzieckiej poziomu 8. Do usłyszenia, hej!